Witam wszystkich. Dzisiaj sobota. Nowy sezon już otwarty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Topimy wosk. Chciałbym dzisiaj pokazać, jak ja to robię. Tutaj mam topiarkę. Najprostsze, co mogłem wymyślić, nie kupowałem. Jest ze stali kwasoodpornej. Na dziesięć ramek. Albo półnastawkowych, albo gniazdowych, w zależności jakie ramki chcę topić. Na chwilę obecną przetopiłem już wszystkie ramki. Teraz będę drugi raz przetapiał wosk w topiarce, już na czysto. Wiadro, wiadro po pokarmie dla pszczół, rajstopki. Rajstopki najlepiej, żeby zatrzymywały brud. Zakładamy, wiążemy. No i praktycznie jesteśmy gotowi. I praktycznie już jesteśmy gotowi. Parownica zakupiona w Julii. Bardzo fajna, elektryczna. Parownica ma cztery litry. Właśnie to sprawdziłem. Wystarcza na około czterdzieści minut pracy. W tym czasie sobie leżę na kanapie i oglądam telewizor, a na dole mi się topi wosk. Zaraz zalejemy, włączymy. Jeszcze troszkę wody dolejemy. Najlepiej mieć wszystko pod ręką. Używam tego zestawu już drugi czy trzeci sezon. Jak na moje potrzeby. Sprawdza się rewelacyjnie. Kosz oczywiście w środku też jest wykonany ze stali kwasoodpornej. Pokrywa.
Jedna, druga, żeby nam para nie uciekała. Musimy chwilę poczekać, nim parownica yy, zacznie produkować parę. Ale to pokażemy zaraz, jak rozpocznie się sam proces już topienia wosku. Parownica już działa. Jak możecie usłyszeć, para leci do topiarki. Wosk zostanie zaraz ogrzany, a później rozgrzany, zacznie się topić i trafi finalnie do wiadra znajdującego się na dole. Tu już mamy raz przepuszczony wosk. Ten wosk jeszcze raz zostanie poddany procesowi topienia i w takich blokach mniej więcej zostanie zapakowany, zostanie zapakowany i wysłany do pasieki, która przy, corocznie przygotowuje mi węzę. Węzę, jaką dostaję, jest to węza wielkopolska.
Dodatkowo z kodem MODA otrzymasz dziesięć procent rabatu oraz darmową dostawę.
Uważam, że bardzo dobra, świeżutka, na ramki wielkopolskie. Zamawiam również węzę na półnastawkę, przyciętą na wymiar. I tak gotowe ramki wraz z węzą są gotowe, czy bardziej węza jest gotowa do wtopienia. Tak jak widzieliście, wosk płynie. Myślę, że już jest końcówka. Sami dobrze widzicie, po co była pończocha. W międzyczasie dolałem również jeszcze wody, żeby proces był ciągły, bo minęło już co najmniej czterdzieści minut. Zobaczymy, co jest w środku. Czy cały, cały wosk w bloku wrzucony się roztopił.
To, o czym mówiłem. Temperaturę trzeba uważać, żeby się nie poparzyć. Mniej więcej tyle zostało. Jeszcze chwila i będzie już koniec. Przemieszamy. Przemieszamy. I to właściwie by był koniec dzisiejszej relacji. Tak otrzymany wosk wystygnie. Będzie idealnie żółciutki, czysty i gotowy do wysłania. Nie będę Wam już zabierał czasu. Ja jeszcze mam robotę, jeszcze mi zostały trzy bloki i chciałbym to dzisiaj skończyć. Pozdrawiam pszczelarzy, pszczelarki i widzów.